Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem TheFrixonGames, a to jest kolejny odcinek z serii, w której przeglądamy modyfikacje. Dzisiaj opowiem trochę o modyfikacji Inventory Tweaks. A więc jest to bardzo przydatna modyfikacja, gdyż ponieważ gdy mamy bardzo, bardzo, bardzo tutaj tak nieład i chcemy to uporządkować, to klikamy iko- tą ikonę i nam się ładnie wszystko segreguje. Tak samo w tym, w E Q klikamy R i ładnie wszystko nam się segreguje. Możemy coś takiego zrobić. Klikam R i widzicie, ładnie się usegregowało. Ja, zarówno w skrzyniach, jak i inwentory to działa, więc bardzo, bardzo naprawdę przydatna modyfikacja. Można również w kolumnach, czyli tak się coś, coś, coś takiego będzie, tako będzie się układać, oraz i w rzędach, czyli że tako będzie się układać, tak? No, oj, no. To tak, krótki był odcinek, ale to na tyle z dzisiejszego odcinku z modyfikacji. Trzymajcie się, bye bye.